Siemano, z tej strony Maja. Mam nadzieję, że to jest mój pierwszy odcinek, tak jak na razie. Może będą następne, ale jeszcze nie wiem. Prosiłabym, żebyście łapkowali. Jeżeli ktokolwiek to ogląda, to prosiłabym o łapki. Akurat jest godzina 6 coś. U mnie śpi Alcia, jak zazwyczaj jest słońce. No tak jak mówiłam, 6:17, jak tam widzę. I to, co najbardziej lubi Alcia, wczoraj o, fajnie było, powiem wam. I jedyne co jest, koki! Dobra, biorę się w garść i dalej. U mnie śpi Alcia, nadal tu jest, jeszcze śpi, zaraz wam ją pokażę. Tylko jeszcze chciałabym wam powiedzieć, że będzie dużo odcinków z mojego kanału. Alcia już nagrała jeden filmik ze mną. Widzę, że już tam chyba 3 osoby weszły. Chyba tak, nie wiem. Jeszcze chciałabym wam powiedzieć, że no będzie dosyć fajnie. A teraz pokazujemy wam Alcię. Tylko proszę was, cichutko. To jest Alcia. Chyba za niedługo wstanie. O, wstała! Alcia, przywitaj się z pierwszym odcinkiem.
Cześć, z tej strony Alcia, dzięki, że mnie obudziliście.
Ach, ja się przed chwilą nagrywałam. <laughs> Dobra, niech się śpi dziewczyna. Wczoraj było fajnie. No tak więc za niedługo będzie następny odcinek. Może będę w tej samej bluzce, a może nie. To pa!
Pa!
Goodbye. O, Alcia powiedziała. Słyszeliście ją?
Do widzenia wszystkim. Ja idę spać, dobranoc, niebiescy.
Buźki!